Dobra, czas na kolejny odcinek. Tylko dajcie mi znowu. Podobno koza mnie wezwała, żebym przyjechał do niej. Do niego. Nie wiem czemu. Nie wiem czemu mówi, żeby mi przyjechał, a później wrócił. Dziwną drogą. To naprawdę musiał. No hej, co ty chcesz? No właśnie potrzebuję jednej pomocy. Jakiej? Mm, żebyś sprzedał najwięcej tej rzeczy. A po co? Żebym opłacił rachunki. Okej. No to... No to idź już. No dobra. Wziąłem jakiegoś człowieka i teraz będziemy sprzedawać. Będziesz muś... Będziesz potrzebna. Nie przecież. Nawet wiadro ci dam. Co mogę jeszcze ci sprzedać? Drabinę. Jeżeli w twoim, twoim domu w ogóle, w ogóle światło przestanie działać, to, to dam ci ogrodzenie, gdybyś chciał, byś przerobić swój dom jak, na jakiś na parcelę, tylko jakbyś chciała założyć sklep ogrodzeniami.
Nie wiem, do czego posłużą śmieci, ale do czegoś na prangę posłużą. Kolejna maś. Pamiętaj, żeby naprawić przed postawieniem. Masz krzesło. Masz jeszcze tego ciekawego człowieka. Będzie ci służyć jako... No, będzie ci podrywać kwiatki. Wiele będzie ty kupować na Allegro, O L X i innych. I nawet na AliExpress czy innych.
Howdy, partner.
Ty możesz pos... Nie wiem, czy olej ma... Nie wiem, czy masz auto, y, znaczy samochód, ale zawsze ci się przyda olej. A jak nawet nie, to może się przyda komuś innemu. Ogrodzenie kolejne. Pani ta, ta pani też posłuży do naszego projektu. Nawet ty. Chociaż i tak oni pewnie zasługują jako prywat, jacyś pracownicy, niewolnicy znaczy. <laughs> Tylko przepraszam w ogóle, daj mi y, wejść do twojego sklepu. Mam nadzieję, że, że twój dom będzie też taki duży jak mój. Naprawdę. Musi to być... Ciekawy jestem. W ogóle mam... Szkoda, że nie mogę ci przydać samochód, ale by się przy... Ale to by byłoby fajnie. Czemu ta taksówka rozwala wszystko? Dobra. Będzie ten mak ci służyć jako, jako do różnych dziwnych rzeczy. Ale pamiętaj, że to moje tylko pomysły. <laughs> Ty posłużysz jako do malowania nie ścian, a ty posłużysz jako niewolnik, który będzie wchodzić do Lidla czy Aldi, czy nawet Tesco, żeby kupić jedzenie. Ty posłużysz jako ochroniarz, chociaż polić... Ty, ty też.
Także, że jakbyś chciała pani sobie poczytać gazety, to, a ma prywatną drogę, to może to właśnie do tego może posłużyć.
Hey you.
Mam nadzieję,
What a weird
jakbyś w przyszłości chciała tworzyć samochód z gruzów, ten, ty posłużysz jako ochroniarz. Co? Ty też y, tutaj posłu- możesz sobie trzymać rower, jeżeli chcesz. Jeżeli chcesz, to możemy też dać rower. Jeżeli jeszcze jesteś zainteresowana jazdą rowerem, o ile mi się to uda. Ty, ty posłużysz jako ochroniarz jabłek, jab, jedzenia. To może też się przydać. Jakby, jakby twoje w ogóle y, dzieci chciały odwiedzić cię, to mogę dać to. Ten pan posłuży do ochrony też jedzenia. Nie wiem, czy śmieci ma ktoś... Nie wiem, dlaczego śmieci dla ciebie są wartościowe, ale powiedzmy, że ty też coś buduj, masz wspólnego ze śmieciami. Mam nadzieję, że ty posłużysz jako najlepszy ochroniarz, gdzie... Jak... Czemu nie... Nikt nie mówi, że ty też posłużysz jako ochroniarz. A ty posłużysz jako... jako ochroniarz kwiatek. Ty też posłużysz do ochrony kwiatek oraz ty. Ciekawy jest ten syn. A to po prostu posłuży jako po prostu jak a, a on posłuży jako zwykły standardowy ochroniarz. A on posłuży jako ochroniarz przy wejściu. Też ty oraz ty. Nie wiem, czemu się ty nie różnisz.
Dobra, drabina następna, jakbyś potrzebowała dwóch, jakby trochę było, światło nie działało, ale nie dosięgnęło się jedną drabiną. Kosz na śmieci jakby, jakby ci, jakby ktoś ci nie dał śnie, jakby nad, nie ma tych pojemników. Co mogę ci jeszcze dać? O! Może się jeszcze wi-, więcej przydałoby się, żebyś przeczytała, może znajdziesz dla dzieci w ogóle jakąś podobną pracę, a nie tylko dzieci proszą o, o jakiś, tylko proszą o rodziców, żeby dali kasę. Nie wiem. Nie wiem, czy w ogóle mać, czy oni w ogóle są, nie wiem, czy mają twoje dzieci ukończone osiemnaście lat, ale powiedzmy, że, że to, to, że, że na przykład nie ma tutaj z-, ogromnego znaczenia i każdy jest pełnoletni. I każde dziecko jest pełnoletnie. W ogóle wszystkie dzieci są, jakby mam wrażenie, że w tym godzinie te trzy pełnoletnie. To Sangla to chyba ma zamiar, żeby każde dziecko było pełnoletnie. Pudełko. Bardziej przypomina to coś innego, ale pudełko. Mam nadzieję, że znajdzie się jakiś P S pięć. Oczywiście pewnie nie spalone, ale, ale jakoś się nie spaliło. Oby tam było P S pięć, bo inaczej, bo pewnie nie tak dlatego. A tutaj może posłużyć jako wiadro do mleka. Posłuży on jako ochroniarz kolejny, a ten posłuży ochroniarz P S pięć. Plus mogę jeszcze dać, ty nie będziesz kopać chleba, tylko, tylko będziesz ochroniarz śmieci. Nie wiem, czemu mu, mu kradną ci ludzie śmieci albo kopią. A da się w ogóle Coca-Colę ci przydać? Przy... Nie. Dobra. Nie było tematu. Okej. Możemy też wziąć chleb, jakby, jakby wszystkie chleby były, no jakby powiedzieć, zamrożone, a nikomu nie chciał się rozmarzać. Tutaj posłuży jako ochroniarz. Gdzie jeszcze jest jakiś człowiek, który... Mam nadzieję, że worek cementu. Chociaż mi bardziej przypomina jakiś P S cztery, tylko nie w najlepszym stanie. Kolejne śmieci będą potrzebne.
Nie wiem do czego... Nie wiem, czy coś budujesz ze śmieci, ale powiedzmy, że budujesz cały dom. Mek z... Ale powiedzmy, że też spożykuj. Ale powiedzmy, że dom twój jest zbudowany, ściana to jest śmieci i... I w ogóle... Kto nie nazwał, że... Kto lubi w ogóle, że, że ja się przewracam, to zostaje emi, sprzedany. Inaczej zabity dla Squid Game. Nikt, wy będziecie służyć przez całe życie się jako ochroniarz, tak naprawdę do końca swojego życia. Chociaż nie jestem pewien, czy tutaj ty możesz posłużyć jako ochroniarz, skoro jesteś Arnoldem, tym Arnold, tym z Arnold, że tego poznaj Arnolda. Ty możesz posłużyć jako, jako z, w późniejszym czasie zmowikowana osoba
To się posłużyć, a to odginę. Nie.
na jakąś super, na jakiś super golem z złota. Policjant może posłużyć jako standardowy ochroniarz. Mam nadzieję, że... A on może posłużyć jako coś w rodzaju zabijania Duolingo. To samo ona. A pożegnujemy jeszcze jedną. Ty możesz posłużyć jeszcze do tego czegoś. No wiesz. Chociaż mam nadzieję, że wam, że wy macie głowy z żelaza, bo tak, bo może to boleć. Gdzie tu uciekać? Będziesz osobą, która będzie zabijać Duolingo. Jako czwarta osoba. Jeszcze. A, a ta rzecz nie wiem, czy ma jakiś. A ten znak może posłużyć na różne dziwne, na różne rodzaje.
Ty nie wiesz? Prywatny. Różne rodzaje.
Znak na jakiś...
Czego? W dupie różne rodzaje masz.
Na twój sklep.
Na sklep.
A tutaj ta osoba będzie używać swoich
Kichne. Nagrałeś to kichnięcie?
ogni, będzie służyć twoj, ta osoba będzie robić kupę, żeby by zrobić prąd.
Konrad nagrał to kichnięcie fajne. I robi prąd nawet.
To samo z drugim.
Ale czemu się pytasz o To jest Symkinet.
Ty możesz zostać sprzedażem po prostu standardowych napojów.
A tamten był Medikinet, rozumiesz?
Ty w ogóle przeżyjesz jeszcze do...
To jest nie.
Nie wiem, co to bardziej.
A ty myślałeś, że to jest oryginał?
A to może posłużyć jako coś w rodzaju, żeby nikt nie przyjechał.
On wygląda dosłownie, ja, ma takie samo opakowanie jak moje leki, ale inne, nie ten Medikinet, tylko...
To też on. Czwarta też by się przydała. Hmm, osoba, która robi za pomocą kupy by jakąś
A, się boisz pomylić.
Czekaj.
prąd.
To za słaby byś wzięła.
A on może posłużyć jako kręcenia za pomocą roweru yy, przez dwadzieścia trzy godziny.
Masz.
No bo nie będziemy torturować przez całe życie go.
Czego? dwadzieścia trzy godziny to trochę za długo, co?
Patrz, to, to jest ten Faxin i ma dosłownie takie samo opakowanie jak
To... To...
A, Symkinet, podobna nazwa.
Symkinet.
To będzie tworzyć prąd.
I to samo, praktycznie to samo opakowanie.
Ale nie dziesięć mili.
Też. Ten też może być.
No, no było siedemdziesiąt pięć, to mylić.
A on może posłużyć za pomocą kręcenia robić prąd.
Kręcenia czego?
Kręcenia takiej linki ki, e, w ogóle, no, żeby zrobił prąd. To samo ty, żebyś jeszcze szybciej był robiony prąd.
Symkineta dla Kuby. Żeby się rozwinął.
To samo można zrobić.
Ten Kinet ma dosłownie takie samo opakowanie, co mój Symfaxin.
A to mm, wygląda trochę jak napój, więc przedam. Wielki napój.
No wiem, ale mówię tylko, że ma takie samo opakowanie.
Trochę... No dobra, ty możesz posłużyć jako ochroniarz.
Bo myślałam, że to jest Symfaxin mój.
W ogóle <laughs> stworzyłem auto, które przenika przez obiekty.
Nie ma tu leków żadnych. Leków ma.
No dobra.
Konrad, jak tam się czujesz po nowym leku?
Dobra, może być ciężarówka ta.
Nowy lek nagrywa się akurat.
Przestań mówić.
<laughs>
Dobra, pudełko może się przydać, nie wiem do czego. Czy ktoś wsiadł? Przecież nikt ci nie pojedzie. Jest odwrócony do góry nogami.
Idę po leki, no co mu dajesz? Stare leki?
Tylko jeden tu jest.
Jakiś ochroniarz może...
Nie umiesz brać już nowe.
Kurde. Nic nie widzieliście? Ej, nie uciekaj!
Nic za nic, nie uciekam.
Jak mam wyjść? Dobra, jesteś... Co tu się stało? Ogień w ogóle? Ktoś podpalił og... <laughs> Podpalił ogień i...
Po coś tu leki wziął.
Teraz jest jak jest.
Zobacz. To są leki. Kiedyś wziąłem taką małą dozę.
No.
Tak.
Nic nie widzieliście.
No, żeby ciśnienie mu trochę
Co w ogóle mamy?
No tak ciśnienie spada,
spadło i wtedy się uspokoił.
Nie.
ciśnienie ma słabe, to od razu zasypiasz.
Dobra. Nie? Tak. Dobra. Okej.
Bo jesteś wyspa, wyluzowany.
Okay. <laughs> Czy ten... No cóż, ten policjant też posłuży do naszego ochroniarza.
Oj, oj.
Nie wiem, czy warto w ogóle robić wiele, wiele, wiele tych rzeczy, ale...
Padły moje róże już.
O kurczę, wszystkie.
Cóż.
Nawet od- odżywka im nie pomogła.
Dobra, pudełko się też przyda.
No.
Chociaż mam nadzieję, że jeszcze jakby co nie spali się, jeżeli będzie przydane.
A tulipany dzielnie, dzielnie walczą z tą temperaturą tych.
Tu jest P S cztery i P S pięć.
A tulipany nie miały nawet odżywki.
<laughs> No.
I żyją, no.
Nie.
Może ta odżywka ich zabije.
Też tak myślę.
<laughs>
Że cały czas tą odżywką.
Jakoś. O, dobra. Pudełko też się przyda. Nie wiem, co tam chować, ale może Xboxa czy coś w rodzaju.
A, w kieszeni.
Em, w pudełku.
A, to...
A ta pani też posłuży jako ochroniarz.
Patrz, mamo, jaką kupiłam herbatę fajną.
Nie wiem, czy ochroniarze mają jakiś... Jako kobiety mają jakiś sens, ale powiedzmy, że nie ma to znaczenia i może...
Nie, z herbatą. Z herbaty nigdy nie bywa.
Kupiłam brzoskwiniową.
Ciekawe. Chyba, chyba im popsułem im... Chyba...
Truskaweckie.
A, myślałem, że już zaraz nie popnie.
Jakbyś kupiła herbatę firmy
Ale i tak nie ma sensu.
Na siłę trzeba.
Herbata.
Dobra.
Na siłę trzeba ją.
Będzie kolejna osoba jako ochroniarz.
Na siłę, bo herbata się nie psuje.
To może brzoskwinia też jest dobre nawet, jak na resztę jest.
Będzie... Ochroniarz będzie... Chociaż tylko sklepu, ale...
A to powiesz, że lekarzowi, że przyszłaś na stare
Kogo? Ale do kogo pracujesz?
Ale to ja
leki i ono
Dobra.
cynamon jest straszny.
Pracuj jak pracujesz. Dobra.
i po prostu ci recepty przepisze na to.
Ty też posłużysz jako ochroniarz.
No tak, ale miałam tyle leków i odrabiam.
Fajnie, że można wykorzystać. Ciekawy jestem, czy pani zawsze musi wykorzystywać jako ochroniarz.
No, no właśnie. No ale nie ma gdzie trzymać tego.
No.
Myślałam, że będzie działało przez kilka lat.
No to
Co to jest?
chyba niech uważa
Sałatka marchewka.
A druga sprawa jest taka, że ja
za na siebie. Dobra.
Bo jedno było nie sałatka, tylko
Będzie się ochroniarzem,
te leki niektóre mam już długo, więc nie wiem, ile lat mają te leki, mogą działać, bo
że będzie służyć jako naprawienie urządzeń, jeżeli by się popsuły.
były opakowanie się wywala, bo się nie wie, nie?
Dobra, to tutaj znajdziesz najlepsze, najlepsze butelki, najlepsze urządzenie, które nigdy sobie nie
A najlepsze jest to, że dopiero niedawno wykupiłam Perazin. I po co ci ten Perazin teraz?
dodatkowo dawać po jednym, żeby sterowki.
wyobrazisz. Ale ci nie powiem, od, gdy otworzysz, to sama się dowiesz, co tam jest.
Nie można łączyć Tegretolu z Perazinem czy z czymś, już nawet nie wiem.
Oczywiście ten, który przydałem ostatnio, to jest ochroniarz.
Oj, tam najwyżej wieńcony dostanie.
A to jest osoba, która pilnuje,
Chyba wszystko strawi.
No to, to lubi, to jest żar całą puszkę i dwadzieścia kanapek.
żeby nikt nie odłączył od domu prąd, wodę i gaz.
No lubi.
A on posłuży, żeby nie odłączył prąd nikt.
Tylko że
No, pachnie mi nie
Tem, żeby nie...
nie, nie zasłużyłaś.
Tem... B, tem...
Tylko się chwalisz, pod nos podstawiasz?
Kasa...
<laughs> Pod nos Zuzia podstawiasz, jak ładnie pachnie.
No to tak, no trzeba było poprosić.
Jak ładnie pachnie. <laughs>
Ba.
Kasa przeszła przez kraty.
A mi nie zrobiłeś? Co? Mi nawet nie dałeś pomochy?
<laughs>
Ta osoba
Co?
Tobie nawet nie dam.
posłuży, żeby
Mi to nawet pomochy?
No bo ty nie lubisz herbaty.
nikt nie odciął wody, a ta, żeby nikt nie odłączył gazu.
Bo ja jestem zimny olej. Nie, ja piję espresso z olejem, bo ten.
Mam nadzieję, że wszyscy są zadowoleni z twoich przyszłych prac.
Olejem.
Ten będzie pracować.
A pamiętasz, jak kawę nie piłeś?
Czasami Daniel będzie
Kurde, ja nie piłem kawy, a nawet herbaty. To, to, to nasza dieta jest szalona.
robić na zlecenie te coraz trudniejsze wyzwania.
Ale tylko raz można zastosować, bo drugi, drugie podejście jest niemożliwe.
Dobrze. To samo ona.
Czemu? Dlaczego?
Ma, mam nadzieję, że, że się spodoba wam
Żeby się tak zebrać i wszystkiego zbalansować.
Ja bym.
to, co i wasze prace.
Raz mówię, raz tak.
No dobra.
Później drugi raz no. Teraz
Ty możesz
O,
mam znowu bardzo.
posłużyć jako naprawdę wyjątkowy ochroniarz, który bardziej nie tylko pilnuje, żeby, żeby
dziękuję bardzo. Dobra, koniec. Padło ci. Karteczkę ci spadła.
Po prostu każdy musi żyć swoim życiem.
było wszystko idealne.
Ile waży, tyle musi ważyć. Tyle. A jak za dużo waży, to musi po prostu zacząć grać w tenisa więcej i
Ta osoba nie, nie, nie musi mieć ławki, bo i tak le, może latać, lewitować, nawet jak nie ma tam ławki.
albo biegać za rowerem. Albo chodzić do pracy pieszo cztery kilometry.
Będzie, będziecie żałować, że jesteście.
Dawaj. cztery kilometry pieszo.
Tu będziesz posłużyć jako ochroniarz pizzy, a ty możesz posłużyć ochroniarz do fast foodów.
Ile waży?
A ty w ogóle możesz posłużyć jako ochroniarz wszystkiego, co jest jedzeniem.
Dobra, chodź się zważyć, zobaczymy, ile waży.
Nie wiem, czy wartościowe jest.
Konrad, trzeba cię zważyć do apteki, ale Konrad nagrywa.
Ciekawy jestem, czy co nie ma coś wartościowe.
Chcesz się zważyć? Długo jeszcze będziesz nagrywał do końca?
No to daj. Jeszcze trochę.
Trochę.
No cóż, widać, że <laughs> odrzucon, odrzucona i dostajesz jeść coś innego. I dostajesz chyba się do, jako ochroniarz na planach wyjątkowych prac. Nie myślcie sobie, że tak, że jak zobaczycie, że to sobie pójdę i, i już koniec.
Pójdę i tylko...
Nas nagrywa?
Tutaj,
On nagrywa to, co gadamy.
Tak.
żeby nie, nikt nie odłączył internetu.
To możemy, po prostu będziemy w tle.
I twoje gadanie będzie słychać, jak
Chociaż nie mam czy
Ja lubię.
nie jesteś
Ja lubię.
ochroniarz niektórych
O usiłowaniu morderstwa.
miejsc.
No to ty nie możesz nagrywać, jak my tutaj coś chodzimy, robimy, bo to bez sensu.
Oj, kto ogląda?
Trochę bardziej zmylonych bardziej dźwięków.
Kto ogląda taką kozę? Szalony.
Osoba, która będzie służyła do zmylonych
Co ta koza może robić?
Jak się nagrywa, to się mówi.
światów.
Nagrywać jesteście? Żebyśmy wiedzieli.
Musi sobie taką kartkę wziąć na stole.
O,
Cisza, bo nagrywam. I stawiać.
No, idziemy.
chyba furgonetka się wywaliła w najlepszym momencie.
No, trochę tutaj ognia się pojawiło. Dobra, ty posłużysz jako jakiś najbardziej widoczny dla wszystkich
Chyba zaraz wychodzisz, bo tutaj jeszcze
Nie, ja na dziewiętnastą dopiero.
ich osób, która będzie pracować na standardowy
A, na rower. Naprawdę na ten rower wziąłeś, czy tylko tak gadasz?
Co?
Naprawdę na ten rower wziąłeś?
No. Na dziewiętnastą dopiero na rower.
szukanie
Tak.
No to Konrada tak?
lewita, szukanie możliwości lata.
Polegam też podpalili oni okno.
To może posłużyć jeszcze, może kiedyś posłuży. Na pewno kiedyś.
Klucz do zakupy z angielskiego.
Nie wiem, czy...
No przecież cały dzień.
Gruz chyba nie wiem, czy się przyda, ale zawsze by byłoby miło.
No jest już pół do dwunastej. Jakbym wyszedł do jakiejś pierwszej, do trzeciej, to by zeszło, nie? Dopiero po klucz leży.
Trochę chyba nie ma tak.
Się mu włóczy.
Jak już przestaną leki działać, to się zacznie uczyć.
Mam nadzieję, że jesteście
Tak właśnie wywaliła do szkoły.
Do trzeciej one działają?
pewni, co robić.
To no trwa
Nie,
Tyle co
yy,
nie tą stronę,
szkoła?
osiem godzin trwa, yy, mają wolne.
co sobie wyobrażacie.
No ale później idziemy.
Mam nadzieję, że oni w ogóle nie mają,
Ty masz brudne.
Gdzie?
że oni w ogóle nie będą mieli się telepują do
Na nowy z paralotniczka. No z tego.
Nowy wybrałem.
ofiało czy coś. Tylko do...
Zobacz.
Chociaż i tak już mam myśl, już
Do ósmej mają wolne.
Oni do dwudziestej?
wiem, każda będzie osoba użyć część innej.
No bo o dziesiątej działa, jak weźmie o siódmej.
Dobra, już nie mam. Ich na, na różnych sposobach, bo już nie wiem co robić.
Jak weźmie o siódmej, to będą działały trzy godziny później, czyli do piątej.
No cóż, no, no jest takie, jakie jest.
A on o piątej lekcję zaczyna robić.
Cóż.
Akurat wtedy, kiedy już przestaną działać.
To musi po szkole robić lekcję, a potem mieć wolne.
No.
Czy to jakieś wartościowe w stylu Polsatu czy coś?
Też są. W Niemczech to zmysłowo do...
Po lekcjach. Nie jestem pewien, czy oni chcą się uczyć.
Właśnie muszę się jak ona wróci albo rano, albo właśnie
Nie wiem, co bardziej wolą, ale...
Czy raz dziennie.
Ciekawy jestem, czy oni w ogóle...
Jak ona nie ma wolno uwalniających się, to może i na
Pewnie złamali oni wszystkie swoje najlepsze coś w rodzaju link. Najpierw muszę... Dobra, posłuchaj, bo już nie ma pomysłów. Może już być? Tak. W końcu mogę odpocząć.